Przedstawić, proszę coś powiedzieć o grupie białej. Zaczynamy drugi odcinek z życia na pielgrzymce. Już pierwszy nagraliśmy.
Ja mam powiedzieć o grupie białej, tak?
Najpierw niech się siostra przedstawi.
Jestem siostra Kasia, mieszkam w Łęczycy i grupa biała jest wspaniała!
Mhm. O, to piękne, piękne słowa. A jeszcze...
I śpiewa najgłośniej ze wszystkich grup.
Dobrze, a jeszcze aby siostra powiedziała parę słów o swoim kapeluszu.
Mój kapelusz został zakupiony z inicjatywy mojego męża.
Mhm.
Stwierdził, że przyda ci się na pielgrzymkę, a jednocześnie jest elegancki i wspaniale chroni przed promieniami słonecznymi.
Rozumiem, czyli oprócz tego, że ma bardzo dobry wygląd i jeszcze tym podkreśla wygląd siostry, to jeszcze jest dodatkowo skuteczny.
Tak jest.
Ale mimo wszystko jeszcze trzeba używać kremu, tak?
Oczywiście.
Dobrze, to dziękujemy bardzo siostrze. Tutaj jeszcze może, jeśli by siostry coś powiedziały, chwileczkę.